Każda kampania reklamowa, którą tworzymy, niezależnie od tego, czy to Facebook, czy Google, zawsze ta kampania jest pod coś optymalizowana, tak? Jest optymalizowana pod konkretny cel, który chcemy wygenerować. Najczęściej tym celem będzie pozyskiwanie klienta albo wygenerowanie sprzedaży, co w sumie oznacza jedno i to samo. Natomiast co jest mega ważne, aby kampania mogła być optymalizowana i żeby ona mogła skutecznie realizować te cele, to na początku przechodzi przez tak zwany etap uczenia się, o którym mówiłem już setki razy i myślę, że doskonale o tym wiecie. Natomiast co jest mega ważne i co jest często problemem? Mega ważne jest to, aby w pierwszym tygodniu pozyskać pięćdziesiąt realizacji celów, to znaczy, że musimy wygenerować pięćdziesiąt sprzedaży lub pozyskać pięćdziesięciu klientów, jeżeli na przykład, nie wiem, sprzedajemy apartamenty, czy sprzedajemy samochody, e, cokolwiek, no to w postaci właśnie takiej sprzedaży klienta potrzebujemy wygenerować. Ile ich potrzebujemy? pięćdziesiąt. Sporo, co? Przez tydzień? No może być problem. Dlatego też pewnie nieraz zobaczyliście w menedżerze reklam taki napis ograniczone uczenia. To oznacza, że kampania nie jest odpowiednio zoptymalizowana, nie będzie, ponieważ nie ma wystarczającej ilości wyników, aby mogła przez to przejść skutecznie. No i w tym materiale wideo chcę Wam pokazać, co robię w sytuacji, kiedy na przykład opracowuję kampanię reklamową dla klienta, gdzie wiemy, że bardzo ciężko będzie wygenerować właśnie te pięćdziesiąt konwersji w przeciągu jednego tygodnia z różnych powodów, nie wiem, z racji typu produktu, e, ceny na przykład danego produktu, danej branży i tak dalej, a mimo to chcemy optymalizować właśnie te kampanie reklamowe. No i teraz przejdźmy do diagramu i pokażę Wam, o co chodzi. Zobacz, jeżeli ustawiamy sobie kampanię reklamową, gdzie na przykład tutaj mamy swoją stronę internetową, tak, na której sprzedajemy, na której, nie wiem, mamy produkty, na której mamy naszą główną ofertę i na tą stronę kierujemy ruch z reklam, tak, czyli tutaj mamy, mamy adsy. Te reklamy kierują ruch na stronę i na tej stronie chcemy generować konwersję. Potwierdzeniem tej konwersji najczęściej będzie strona na przykład z potwierdzeniem zakupu, tak zwana payment confirmation, czy też na przykład strona thank you page, na której dajemy kolejną ofertę i tak dalej. W każdym bądź razie w tym miejscu tutaj znajduje się najczęściej właśnie piksel konwersji, czyli, czyli ten facebookowy taki, taki skrypt, tak, który to informuje właśnie nasz system reklamowy, przysyła informację do reklam, że ta konwersja została dokonana. Tak? No i teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebujemy pięciu dych, pięćdziesiąt konwersji w przeciągu jednego tygodnia. No i teraz co w sytuacji, jeżeli nie mamy tych konwersji? To, co ja proponuję, to co robię w kampaniach reklamowych, to to, że na przykład kiedy mam tutaj tą stronę ofertową, gdzie tutaj mam jakiś produkt, jakąś usługę do sprzedaży, obojętnie co to jest, to robię w taki sposób, że dodaję jeszcze jedną stronę.
Dodaję jeszcze jedną stronę, która jest stroną już z konkretną ofertą. Już mów, będę mówił za chwileczkę, o co chodzi. Tutaj na tej stronie internetowej daję wszystkie informacje o produkcie, o usłudze, dlaczego klient powinien to mieć, dlaczego warto i tak dalej, i tak dalej. Tworzę całą ofertę z myślą, co mam, co tobie to daje, co musisz zrobić, żeby to odebrać. Natomiast nie ma tutaj jeszcze oferty. Natomiast to, co się tutaj znajduje, to jest przycisk, tak, przycisk, za pomocą którego klient tą ofertę może poznać. Czyli na przykład jest przycisk poznaj ofertę. Klient klika w ten przycisk i aby zobaczyć ofertę, musi wpisać swój adres mailowy i na przykład imię, tak? Czyli pojawia się formularz i dopiero po wypisaniu tego formularza ta osoba trafia na ofertę, tak? Czyli widzi tą cenę i tak dalej. I w tym momencie może dopiero, może dopiero zakupić z oferty. Natomiast co się dzieje w tej sytuacji? W tej sytuacji piksel Facebooka przerzucam sobie właśnie na tą stronę ofertową, dzięki czemu nie muszę generować pięćdziesięciu potwierdzeń konwersji już dokonania zakupu tego produktu, tylko cofam się troszeczkę o jeden krok i zbieram pięćdziesiąt osób, które chcą skorzystać z tej oferty. I teraz co mi to daje? Daje to mi o wiele większe prawdopodobieństwo tego, że kampania zakończy etap uczenia się, a jeżeli ktoś już klika w ten przycisk i chce poznać ofertę i zostawia swoje dane, to to także już jest nasz potencjalny klient, tak? Daje to takie korzyści, że adres ten adres mailowy mamy w bazie mailingowej, dzięki czemu możemy później w mailingu dodawać mu kolejne informacje o produkcie, jeżeli jeszcze się nie zdecydował, ale dodatkowo też mamy znacznie większą ilość osób, które będą właśnie policzone jako osoby z konwersji i na podstawie tych osób Facebook będzie szukać nam kolejnych osób, które będą podobne do nich, dzięki czemu nasza kampania będzie mogła być zoptymalizowana i będzie działała o wiele, o wiele dłużej i przede wszystkim będzie o wiele bardziej skuteczna. Tak więc jeżeli macie problem ze sprzedażą produktów, ze sprzedażą usług, macie problem z wygenerowaniem pięćdziesięciu konwersji w przeciągu tygodnia i kampania nie przechodzi etapu uczenia się, to zróbcie ten myk. Pokażę Wam to na przykładzie strony mojej żony, gdzie sprzedaję kurs na temat redukcji celulitu. I tutaj też mamy właśnie stronę ofertową, tak? Mamy wszystko rozpisane. Tak, chcę usunąć celulit, sprawdź propozycję. Wypełniam tutaj swoje dane, poznaj propozycję i w tym momencie zostaje dokonana konwersja, tak? Jest to w początkowym etapie kampanii. E, później, kiedy już ta sprzedaż rusza, wszystko jest optymalizowane, to konwersję oczywiście przerzucam już bezpośrednio na, na sprzedaż, czyli po momencie, kiedy ktoś już opłaci, tak? Natomiast na samym początku, aby jak najszybciej dotrzeć do takich osób, które będą zainteresowane naszą ofertą, budując nową społeczność i nową bazę, warto się o ten krok cofnąć i zrobić właśnie taki myk, jaki pokazałem Wam tutaj na, na tej stronie. Tak więc, jeżeli to Wam się podoba, dajcie znać na fejsie, a jeżeli chcecie poznać większą ilość możliwości prowadzenia kampanii, budowy strategii sprzedaży dla Waszych firm, to jeżeli jeszcze nie byłeś, nie byłaś na bezpłatnym szkoleniu online, to zapraszam na retransmisję. Możesz się zapisać, tam tworzymy kampanię zarówno na Facebooku, jak i w Google. I jeszcze jeżeli Cię nie ma w Akademii Marketerów i nie aktywowałeś kursu, to też zapraszam. Na ten moment jest możliwość aktywacji na preferencyjnych warunkach, tak więc warto. No to co? To do zobaczenia w kolejnym wideo. Mam nadzieję, że to się podobało. Dajcie znać.